A powiedz mi, jakie były powody? Z jakiego powodu zamyka się szkoły?
Z jakiego powodu zamyka się szkoły? W zasadzie z jednego głównego. Chodzi o pieniądze. Tak?
Aha. To znaczy?
E, to znaczy, żeby Państwu uzmysłowić, władzom samorządowym opłaca się upchnąć w jednej placówce maksymalnie wiele dzieci.
Mhm.
E, dlaczego? Dlatego, że są to koszty utrzymania.
Czyli to jest myślenie o edukacji, pozwól, że ci też wejdę w słowo, jako czymś, co generuje koszty, a nie jest inwestycją w przyszłość społeczeństwa, nie wiem, gminy.
Tak. I to jest bardzo duży problem i dziękuję za tą uwagę, ponieważ większość samorządów niestety właśnie tak to postrzega, jako koszt.
Bardzo proszę.
Bardzo często uczestnicząc, słysząc to, co mówi się na sesjach rad miejskich różnych samorządów, słyszę, znowu musieliśmy dołożyć do oświaty, oświata nas najwięcej kosztuje. Nigdy natomiast nie usłyszałem, co moglibyśmy zrobić, żeby tą oświatę wzmocnić, wzbogacić, unowocześnić. Bardzo często pojawiają się, pojawiają się głosy, że nie ma jednoznacznych badań wykazujących jakby zależności między efektywnością nauki a ilością dzieci w klasie. Natomiast chcę powiedzieć, że są badania, które jednoznacznie wskazują, że klasy, które nie są przeładowane, są szansą zarówno dla tych dzieci zdolnych, jak i dla tych, którzy sobie nie radzą.
No, to, co mówisz, jest też ważne, bo jak rozumiem, władze, które chciały dokonać tego zamknięcia szkół, reprezentują środowisko polityczne, które na swoich sztandarach bardzo mocno, czy ten, ten, miały takie hasło wyrównywania szans, takiego wątku społecznego. Nagle okazuje się, że w przypadku, o którym ty mówisz, w twoim, w twoim środowisku lokalnym te hasła były nic nie warte.
Dokładnie tak i my dość mocno i głośno to artykułowaliśmy. Mało tego, powiem,
Tam nie było jakichś wrednych liberałów, przepraszam tak.
powiem więcej. Jedna ze szkół, szkoła w Wielkich Drogach, była planowana wcześniej do rozbudowy. Był piękny spot wyborczy sfinansowany przez Komitet Wyborczy Prawa i Sprawiedliwości. Tutaj widać tą obłudę, widać to zakłamanie, ponieważ dopiero po naszych ogromnych interwencjach, po pismach, które wysyłaliśmy do różnego rodzaju przedstawicieli władz publicznych, do kuratora oświaty, musieliśmy również sięgnąć po media, które zainteresowały się tym tematem. I dopiero kiedy jeździliśmy na sesję Rady Miejskiej jako strona społeczna, jeździli z nami mieszkańcy, organizowaliśmy protesty, w prasie pojawiały się różnego rodzaju artykuły, w radiu szły różnego rodzaju magazyny na ten temat, władze samorządowe się ugięły i odpuściły. Co się okazało? Też ja wskazywałem na ten problem, na błędne wyliczenia demograficzne. Proszę sobie wyobrazić, że jeżeli
To znaczy władza samorządowa dysponowała błędnymi wyliczeniami, ale to było celowe, czy to...
tak, demograficznymi, nie wiem, czy to było celowe, natomiast tak było.
Aha, ale było.
Ja wskazywałem na to, że nie można tylko po adresie zameldowania szacować, prognozować, ile uczniów będzie w danej klasie. I tak się też stało. I proszę sobie, proszę Państwa, wyobrazić, po tych trzech latach, jeżeli doszłoby do zamknięcia tych trzech placówek, to w tym momencie gmina Skawina borykałaby się z ogromnymi problemami i wręcz nie byłaby w stanie zapewnić wszy- wszystkim dzieciom z danych obwodów miejsca w tychże obwodach. To, to jest kuriozalne, że mogło w ogóle do czegoś takiego dojść. Podkreślam, gminą Skawina rządzą nauczyciele z wieloletnim stażem. Zarówno pan burmistrz, jak i wiceburmistrz, jak i przewodnicząca Rady Miejskiej, tak, to są nauczyciele z wieloletnim stażem.
Aha, czyli oni są nauczycielami.
Więc no tutaj sytuacja była kuriozalna. Mam nadzieję, że Państwo wyciągnęli lekcje z tej historii i, i że to się nie powtórzy. No ja ze swojej strony mogę obiecać, że na pewno ile będę miał jeszcze sił działać społecznie, do tego nie dopuszczę.